W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Litania do Ducha Świętego. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty mądrości, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty rozumu, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty rady, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty męstwa, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty umiejętności, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty pobożności, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty bojaźni Bożej, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, światło proroków i apostołów, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, nasz Pocieszycielu, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Duchu Święty Boże. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Od zuchwałej ufności w miłosierdzie Boże wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od wszelkiej rozpaczy o łasce Bożej wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od sprzeciwiania się uznanej prawdzie chrześcijańskiej wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od nieżyczliwości i zazdrości braciom łaski Bożej wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od zatwardziałości serca wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od zaniedbania pokuty aż do śmierci wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od wszelkich złych i nieczystych spraw i myśli wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od nagłej i niespodziewanej śmierci wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od potępienia wiekuistego wybaw nas, Duchu Święty Boże. Przez cudowną sprawę przy poczęciu Jezusa Chrystusa, przez przyjście swoje w językach ognistych, Grzeszni, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś Kościołem Świętym rządzić i zachować go raczył, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś nas w pobożności i pokorze utwierdzić raczył, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś nam stałości i męstwa udzielić raczył, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś myśli nasze ku pożądaniu niebieskich rzeczy podnieść raczył, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś nas oczyścić i na godne mieszkanie dla siebie poświęcić raczył, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś nas w cierpieniach naszych pocieszyć raczył, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś nas w łasce swojej utwierdzić i zachować raczył, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś nas wszystkich do uczestnictwa w chwale wiekuistej doprowadzić raczył. Wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże, abyśmy Ciebie miłowali i dla Ciebie grzechów się strzegli. Wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Serce czyste stwórz we mnie, Boże, i ducha prawego odnów we wnętrznościach moich. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Módlmy się, przybądź Duchu Święty, racz napełnić serca swoich wiernych i ogień miłości swojej w nich zapalić, który wszystkie narody w jedności wiary zgromadziłeś, iżby łaska Twa najświętsza serca nasze oświeciła i od wszelkiego złego nas ochroniła. Amen. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Duchu Święty, Boże. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.